Witajcie moi drodzy kochani. Dziś zajmiemy się zagadnieniem, które już poruszałem na naszym kanale kilka lat temu. Warto zaktualizować wiedzę w tym temacie, zważywszy na fakt, że na rynku pojawiło się kilka nowości. Zbiorniki hydroforowe w instalacjach wodnych. Tym się dziś zajmiemy. Na co zwrócić uwagę przy doborze odpowiedniego zbiornika? Zbiornik przeponowy, czy może ocynkowany? Pionowy albo poziomy? Jakiej pojemności? A może domowa instalacja bezzbiornikowa? Zostańcie z nami. Na te i inne pytania odpowiemy w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Zbiorniki w domowych układach zasilających wodę często nazywane są hydroforami. Nie do końca prawidłowo, gdyż hydroforami są zestawy z pompą i wyłącznikiem ciśnieniowym. Z greckiego hydro – woda, foros – niosący, czyli to, co przenosi wodę. Temat zestawów hydroforowych poruszam w innym filmie, koniecznie zobaczcie. Wracamy do naszego tematu, czyli do zbiorników. Można je podzielić na dwie grupy, przeponowe i ocynkowane. Różnią się one od siebie tym, że w ocynkowanym woda bezpośrednio styka się z poduszką powietrzną i wewnętrznym płaszczem zbiornika, a w przeponowym woda oddzielona jest od poduszki specjalną membraną, gumowym workiem. Różnica w konstrukcji nie tylko wpływa na estetykę wizualną. Te ocynkowane wymagają częstszej kontroli poziomu powietrza i ewentualnego dopompowania, gdy jest taka potrzeba. Jego zaletą jest właśnie brak przepony, gdzie w innych zbiornikach trzeba właśnie ją wymienić. Coś za coś. Zbiorniki przeponowe pozostają najpopularniejszym wyborem wśród klientów. Logiczne, potrzebują mniej uwagi użytkownika i ogranicza się do skontrolowania poziomu powietrza 2 razy do roku. I często okazuje się, że nie wymaga on korekty. Głównym problemem zbiorników przeponowych, szczególnie tych tańszych, jest pękająca co kilka lat przepona, którą należy wymienić. Oczywiście w zbiornikach z górnej półki może okazać się, że wymiana przepony będzie konieczna, ale to dopiero po kilkunastu latach. Ok, przejdźmy do innego parametru. Czy wybrać zbiornik pionowy czy poziomy? Orientacja zbiornika nie ma wpływu na komfort użytkowania. Konstrukcyjnie są to te same zbiorniki. Pionowe zajmują mniejszą powierzchnię, ale z kolei poziome można zawiesić wygodnie na ścianie. Warto więc przed zakupem określić miejsce, w którym zamontowany będzie nasz zbiornik. Wreszcie najważniejsza kwestia. Jak duży zbiornik wybrać? W tym temacie można śmiało stwierdzić, im większy zbiornik, tym lepiej. Rozmiar zbiornika determinuje nam częstotliwość uruchamiania się pompy. Przykładowo, posiadając zbiornik 50-litrowy, mamy do dyspozycji około 20 litrów wody, po zużyciu których pompa się uruchomi. Jest to mniej więcej ilość odpowiadająca ilości dwóch spłukań wody w toalecie. Po tym czasie pompa uruchomi się na około 1 minutę i napełni ponownie zbiornik. Takie załączenie się pompy co chwilę nie służy jej żywotności. A gdyby był to zbiornik na przykład 200-litrowy? Resztę dopowiedzcie sobie sami. Większy zbiornik potrafi znacząco wydłużyć życie pompy.
Jak widzicie, dobranie zbiornika nie jest zadaniem szczególnie trudnym, a sam wybór najczęściej jest oparty o preferencje użytkownika. Problem zaczyna się, gdy to warunki techniczno-montażowe nie pozwalają nam na zbiornik, który sobie wymarzyliśmy. Co w przypadku, gdy nie ma miejsca na zamontowanie zbiornika w domu? Zamontujemy go w studni. Łatwo powiedzieć. Optymalny zbiornik 150-200 litrów nie mieści się w kręgach, a jeżeli nawet uda nam się go tam wcisnąć, to perspektywa wejścia do studni jest bardzo niekomfortowa. W takiej sytuacji najlepiej pozbyć się zbiornika. Ale jak to? Ty opowiadasz o tym, że zbiornik ma być duży, bo dobrze dla pompy, a teraz co? Spokojnie, spokojnie. Już wyjaśniam. Otóż mamy w ofercie rozwiązania, które nie wymagają zastosowania zbiornika, a na pewno niedużego. Są to instalacje opierające swoje działanie o pracę falownika. Dokładne informacje na ten temat poruszam w naszym filmie. Obejrzyjcie go, bo warto zapoznać się z takim układem. Na bazie falownika swoje działanie opierają wszelkiego rodzaju systemy hydroforowe utrzymujące ciśnienie. Są one świetnym rozwiązaniem, gdyż zajmują niewiele miejsca, a ich sprawność jest bardzo wysoka. Niestety do tej pory najpopularniejszy pakiet duńskiej firmy Grundfos SQE nierzadko okazywał się zbyt drogim rozwiązaniem. Na szczęście znaleźliśmy ciekawe rozwiązanie oparte na tej samej zasadzie działania. Obejrzyjcie nasz film przedstawiający właśnie taki układ, na który może pozwolić sobie przeciętny użytkownik pompy. Podsumowując, niezależnie od tego, jaki zbiornik wybierzemy, zawsze będziemy musieli poświęcić mu trochę uwagi. Raz na jakiś czas dopompować powietrze albo wymienić przeponę. Przed podjęciem ostatecznej decyzji warto przemyśleć rozwiązanie z mikrozbiornikiem i falownikiem. Taki układ pozwoli na utrzymanie stałego ciśnienia w instalacji. Dzisiaj serdecznie dziękuję, zapraszam do kolejnych filmów. Pozdrawiam, Paweł Kowalski.